Cześć, jestem Marcepan z kanału Tajemnice Numizmatyki i dzisiaj opowiem Wam o monecie okolicznościowej, która została stworzona z okazji 21. Igrzysk Olimpijskich, które odbywały się w Montrealu. Ale najpierw strzelcie łapkę w górę i subika, aby nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz zaczynajmy! Egzemplarz, który Wam przedstawię, pochodzi z 1976 roku i waży 18 gram. Moneta jest wykonana ze srebra oraz ma średnicę 33 mm. Została stworzona, aby była pamiątką po Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu. Moneta ma wartość około 100 zł. Awers przedstawia symbol olimpijski, czyli 5 kół olimpijskich nad zniczem olimpijskim z płomieniem. Wokół krawędzi znajduje się napis Igrzyska 21. Olimpiady i symbolizuje ducha Igrzysk Olimpijskich i olimpijską rywalizację. W rewersie znajduje się godło Polski za czasów PRL-u, czyli orzeł bez korony oraz napis Polska Rzeczpospolita Ludowa 1976 rok. Poniżej orła widoczny jest nominał 200 zł. Napiszcie w komentarzach, czy udało Wam się policzyć, ile razy mówiłem Igrzyska Olimpijskie w tym filmie. Jak tak, to napiszcie ile. To już jest koniec filmu. Nara.